Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, tak krótko. Właśnie o tym cały czas odpocznieniu. Odpoczynek, odpoczynek. Tak musimy się wysilać, że jednak nie musimy się wysilać, no ale jednak właśnie. Więc protestantyzm, ten zielonoświątkowy, ten, o którym tu sobie mówimy, mówi, my już odpoczywamy. A co mówi wierzący biblijnie katolik? Moi drodzy, odpoczywamy czy walczymy? Już w księdze Hioba, 7 rozdział, pierwszy wiersz. Jednym zdaniem pokazuje, czym jest życie. Czyż nie do bojowania podobny byt człowieka? A więc byt człowieka nasz tutaj podobny jest do bojowania. Jesteśmy tu, by walczyć. Walczyć o zachowanie boskich przykazań, walczyć o świętość, walczyć ze światem, z grzechem. Zobaczmy, moi drodzy, jak już właśnie w ten klimat walki trzeba nam wejść, który już od kart Starego Testamentu jest przybliżany człowiekowi. I tak Psalm 144. Co nam mówi? Odpocznij, syneczku, bo już jesteś zmęczony, odpoczywajcie. Nie, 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 nie. Błogosławiony bądź, Panie, opoko moja. On moje ręce zaprawia do walki, moje palce do wojny. A więc Bóg zaprawia nas do walki, do wojny. Oczywiście nie chodzi tutaj o wojnę taką normalną, tylko właśnie wojnę duchową. Szerzej, żeby nie przedłużać. O tej wojnie pisze nam święty Paweł w 6 rozdziale listu do Efezjan. Przeblecz się zbroję, hełm, miecz. Zobaczmy, bo ktoś może zaraz powiedzieć, a to Stary Testament, oni tam musieli zachowywać prawo, prawda? Nie, ta myśl o bojowaniu człowieka przewija się od Starego aż po Apokalipsę, więc przez całe Pismo Święte. Chrystus przecież mówi w Ewangelii, że Królestwo Boże zdobywa się gwałtem, gwałtownicy zdobywają Królestwo Boże, tak?
A więc Królestwo Boże się zdobywa. No protestanci mówią, że się teraz odpoczywa. Chrystus, że się zdobywa gwałtem. To jest właśnie ten gwałt, który sobie musimy zadać. Przy pomocy ducha zadać gwałt naszemu ciału. Poskramiam moje ciało, jak pisze święty Paweł. Biorę je w niewolę. Zapieram się siebie, mojej woli, by iść za wolą Bożą. To jest właśnie ten gwałt. W ten sposób zdobywa się Królestwo Boże. Zdobywanie, bojowanie. Cóż ma wspólnego z odpoczynkiem? Nic. Przyjrzyjmy się, moi drodzy, kilku słowom świętego Pawła. Czy on sobie tak już faktycznie odpoczywał, Duch Święty za niego robi, bo on już sobie tak właśnie odpoczywał? No, moi drodzy, list do Filipian, rozdział 3. I tutaj zobaczymy sobie trochę właśnie tego wnętrza świętego Pawła, nie? Jak on się czuł. Nie mówię, że już to osiągnąłem. To jest trzeci od 12, można sobie wcześniej też zacząć, ale tu mówię. Nie mówię, że już to osiągnąłem i już się stałem doskonałym, lecz pędzę, abym też to zdobył, bo i sam zostałem zdobyty przez Chrystusa Jezusa. Czy zdobywanie, pędzenie ku czemuś to jest odpoczynek? Bracia, ja nie sądzę o sobie samym, że już to zdobyłem, ale to jedno czynię, zapominając o tym, co za mną, wytężając siły ku temu, co przede mną. Wytężam siły. Czy wytężanie siły i odpoczynek to tak sobie o? Pędzę ku wyznaczonej mecie, ku nagrodzie, do jakiej Bóg wzywa w górze w Chrystusie Jezusie. A więc ta meta to jest właśnie ten odpoczynek, do którego się wchodzi. I święty Paweł pędzi. Tak? Bieg ukończyłem, w dobrych zawodach wystąpiłem, powie w innych miejscu. Kończenie biegu, występowanie w zawodach, cóż ma wspólnego z odpoczynkiem? My już tu odpoczywamy.
I też pytanie niejednokrotnie zadawane, oczywiście bez odpowiedzi pada, no bo jak Chrystus mówi, że trzeba zdobywać Królestwo Boże, a to Stare Przymierze i to pom, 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 takie lanie wody. To święty Paweł do Tymoteusza pisze: Ty natomiast, o człowiecze Boży, odpoczywaj, bo Ewangelia z ciebie ściąga wszelki ciężar. Odpoczywaj, prawda? Tak pisze? Nie, 6:11. Ty natomiast, o człowiecze Boży, uciekaj od tego rodzaju rzeczy, a podążaj za sprawiedliwością, pobożnością, wiarą, miłością, wytrwałością, łagodnością. Walcz w dobrych zawodach o wiarę, zdobądź życie wieczne, do niego zostałeś powołany. Nam tutaj wciskają: odpoczywaj, bo już tamtego, nie? Walcz, zdobywaj, podążaj. Czy jest tu mowa o jakimś odpoczynku? Nie. I moi drodzy, żeby nie przedłużać, przeczytajcie sobie wszystkie 7 listów do kościołów z Apokalipsy. Każdy list się kończy jak? Zwycięzcy dam, zwycięzcy dam. Ja najbardziej lubię zwycięzcy dam zasiąść ze mną na tronie. Tak jak i ja zwyciężyłem i zasiadłem na tronie. A więc trzeba zwyciężyć. Nie wystarczy iść w bój, trzeba jeszcze ten bój wygrać. Trzeba zwyciężyć. Dla zwycięzców jest Królestwo Boże. Dla zwycięzców jest odpocznienie. Dla tych, którzy odpadają, jest potępienie, idą na zatracenie, niewierni, odstępcy. Ale oni odpoczywają. Starajmy się usilnie wejść do tego odpocznienia. To jest właśnie ten werset, tak? Spieszmy się więc wejść do owego odpoczynku, aby nikt nie szedł za tym samym przykładem nieposłuszeństwa. Więc tu jest właśnie ten wysiłek, to staranie się. A tu jest, jakby się przeczytało całość. Naród wybrany był nieposłuszny i pomarli na pustyni. Więc my spieszmy się, czyli tu, aby nie iść za przykładem nieposłuszeństwa, czyli tu jest o wytrwałości w wierze, o wytrwałości w posłuszeństwie do końca. Tak się wchodzi w odpocznienie. A więc to jest bojowanie tu na ziemi. Pozdrawiam.